Dobra, Tunezja, dam ci wybór, poddajesz się czy...
Przecież ja cię roz... Dwa trzy.
No nigdy nie było łatwiej X D. Pora nazbierać trochę sojuszy. Ej Algieria i Niger, chcecie sojusz?
Spoko.
Ej Egipt, chcesz sojusz?
No spoko.
Ej słuchajcie, dostałem list od Europy.
O co jest, ja żyję.
No odrodziliśmy cię, dobra, nie ma czasu, ten Niemiec za chwilę tu będzie. A czego państwo szukają, a panowie chcą u mnie kupić? Dol mają panowie szczęście, bo dziś rozdajemy.
Proszę, jaki kozak, za chwilę nie będzie ci tak do śmiechu, po ci dam taki w uszy ci opadną.
Osiema Polska, jak tam po utraceniu swoich terenów?
A super, bo jak widzisz mam nowe, a zauważyłeś, że przegrywacie.
No jakoś nie zauważyłem, dobra, koniec gadania, tylko do roboty.
Jak się czujesz z tym, że przegrywasz?
Źle, ale jeszcze was pokonamy razem z U S A i wtedy będziecie się tak zrać, że aż sraczki dostaniecie, ha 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 ha.
No na pewno, a teraz spierdalaj do Europy. Dobra, słuchajcie, ja idę pozbierać trochę sojuszników, a wy się w tym czasie umacniajcie.
Okej.
Siema Uzbekistan i Kazachstan, chciałbym się zapytać, czy chcielibyście sojusz ze mną i Polską oraz Nigerem i Algierią?
No spoko.
Siema Mauretania, chcesz mieć ze mną oraz Polską, Nigerem i Algierią sojusz?
Okej.
Maroko, czy ty też chciałbyś mieć ze mną sojusz?
Spoko.
Dobra, Sudan, wojna.
No okej, tylko nie licz na jakąkolwiek litość.
I co, poddajesz się?
Ja się nigdy nie poddaję. Nie no, mam tego dość, poddaję się.
No i prawidłowo. Dobra, już jestem, sojusz ma z nami Mauretania, Maroko, Uzbekistan i Kazachstan.
Okej.
Dobra, pora pozbierać sojusze. Siema Iran i Arabia, chcecie mieć z nami sojusz?
Spoko.
Siema Ekwador, czy chcesz mieć z nami sojusz?
Jasne, że tak.
Okej. Ej Peru, czy ty także chcesz mieć z nami sojusz?
Okej, spoko.
To fajnie.
A co tak zbieracie sojusze?
Dlatego, że szykujemy się do wojny ze Słowacją i Polską oraz ich sojusznikami.
Aha, okej.
Dobra, pora przywrócić Rzeszę Niemiecką. Dobra, zadzwonię do Rosji i zapytam się, czy chce mieć z nami sojusz.
Okej. Halo.
No halo Rosja, czy chcesz mieć ze mną i U S A sojusz, ponieważ zbieram sojuszników do wojny przeciwko Polsce, Słowacji i ich sojusznikom.
No spoko.
Dobra, tylko zmień flagę na komunistyczną.
Okej. No i komuna znowu jest w Rosji.